Dzień dobry wszystkim, witamy na konferencji po pierwszym meczu tego sezonu w Legnicy. Do Państwa dyspozycji trenerzy obu zespołów. Jak zawsze zaczniemy od trenera gości, pan Kazimierz Moskal, bardzo proszę.
Witam wszystkich. Myślę, że zasłużone zwycięstwo Miedzi. E, poziom spotkania oczywiście w proporcjach możemy gdzieś tam porównać do Mistrzostw Świata. E, dużo bramek. Myślę, że też kilka kontrowersji, ale na temat kontrowersji nie będę się wypowiadał. E, jeśli chodzi o mój zespół, myślę, że zagraliśmy fantastycznie przez trzy minuty po przerwie i, i chyba e, po tych trzech minutach za szybko uwierzyliśmy, że będziemy mieli wszystko pod kontrolą. E, tak jak powiedziałem, Miedź wygra zasłużenie, e, przeważała, miała więcej sytuacji. To, że skończyło się cztery dwa e, przy takim przebiegu tego meczu, no to myślę, że mm, też mieliśmy troszeczkę szczęścia w tej końcówce, grając e, w ośmiu. Tyle, dziękuję.
I trener gospodarzy, pan Wojciech Stawowy.
No ja przede wszystkim chcę pogratulować swoim piłkarzom tego, że dzisiaj zagrali naprawdę dobre spotkanie, wygrali trudny mecz, bo zawsze mecze z G K S-em Katowice to są trudne spotkania i że prawidłowo zareagowali w sytuacji, kiedy po przerwie wychodząc na boisko stracili dwie bramki bardzo szybko, bo faktycznie ten mecz różnie mógł się ułożyć, gdybyśmy się w miarę szybko nie pozbierali i nie zareagowali tak, jak to zrobił mój zespół. Nam po tej porażce w Grudziądzu to zwycięstwo było bardzo potrzebne z wielu względów. Dlatego cieszę się, że dzisiaj mamy trzy punkty. Jeszcze raz gratuluję drużynie i myślę, tutaj z Kaziem się zgadzam. Ten mecz, jak na warunki pogodowe, które dzisiaj panowały i na te wszystkie zwroty sytuacji, jakie miały miejsce w tym spotkaniu, stał na niezłym poziomie. Myślę, że kibice się nie nudzili. Były bramki, były emocje, były zwroty sytuacji. Cieszę się, że z tej potyczki my wychodzimy jako zespół zwycięski. Jeszcze raz dziękuję piłkarzom. Dziękuję.
Dziękujemy. Czy mają Państwo pytania? Cóż, jeśli nie ma, dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Gratuluję.